Porozmawiamy sobie dzisiaj o najnowszym odcinku Solo Leveling, czyli sezon drugi, odcinek 12 i rzecz jasna będzie spoilerowo. Na samym starcie dodam, że byłem mega nahypowany tym odcinkiem. Liczyłem na to, że będzie to najlepszy odcinek, jaki wyszedł z Solo Leveling. Też ludzie mnie nahypowali na to, etc. Więc no, ja się nakręciłem. I niestety się rozczarowałem i to bardzo. Czy odcinek był dobry? Tak. Czy był bardzo dobry? Tak. Czy był on ponadprzeciętny odcinkiem Solo Leveling? Jak najbardziej. Ale do topowych odcinków mu jeszcze było daleko. Ale od początku. Zaczniemy może od momentu, kiedy mamy scenę Goto versus Król Mrówek. To nie była walka, to była anihilacja, gdzie po prostu Goto nie pokazał za bardzo swoich sił, bo po prostu po 2 sekundach się wszystko skończyło. I ja rozumiem, że tak mogło być w manhwie, mogło tak być w light novelce. Szkoda, ale rozumiem. Natomiast musieli zastosować tą cenzurę, serio. Okej, było widać tą latającą głowę, że tam coś krew leci, ale mogli po prostu to pokazać w innej formie, w takiej bardziej dosadnej. Tym bardziej, że mówimy tutaj o produkcji, która jednak jest skierowana dla widzów dorosłych. To, że obejrzy to 12-latek, no to kurwa odpowiedzialność rodziców, prawda? Jeśli już coś jest dla dorosłych, to nie cenzurujmy tego. Jestem przeciwnikiem wszelkiej cenzury, tego typu rzeczy, kiedy dzieło jest po prostu skierowane dla osób dorosłych. Ale już, <laughs> więc bardzo szkoda, że Goto się za bardzo nie wykazał w tym wszystkim. Jak zwykle wszystko spoczywa na naszym Jinwoo. I przejdźmy do niego, czyli starcia <laughs> Jinwoo z Królem Mrówek. Na początku mieliśmy ten pokaz takiej siły, nie? I ja to kupuję, nie? Takie rzeczy powinny być, nie? Gdzie po prostu się przez chwilę zmierzymy, nie? Gdzie Jinwoo zastosował, powiedzmy, magię, żeby go wgnieść w ziemię. Fajnie to wyglądało, nie? Spoko. Ale jak potem przeszli do sparingu, czyli napieprzania się pięściami, no to ja się wewnętrznie wkurwiłem. Mamy tutaj sytuację, gdzie jedna z tych bohaterek z S-Rank Hunterów, która jest, tak jak wiemy, ważna dla Jinwoo, umiera i to jest w ciężkim stanie, a ten się kurwa bawi w sparring. Więc <laughs> co zupełnie mi nie pasowało do narracji tego, że nam się kurwa śpieszy. Więc, a poza tym to pokazuje, w momencie kiedy walczymy z tak silnym przeciwnikiem, to nie bawisz się sparring, tylko idziesz praktycznie all in z uwagi na wysoki poziom zagrożenia. A tutaj tego nie było. Natomiast czym się ta scena zakończyła? Tym, że po prostu Jinwoo został zatruty czymś, nie? No i przez to, że nie mamy dostępu do ekwipunku Jinwoo, to nie wiemy, jakie tam mikstury ma, a prawdopodobnie ma mikstury na wyleczenie wszystkiego, więc po prostu on się wyleczył z tej trucizny, więc ta dramaturgia była dosyć krótka. No i przejdźmy do drugiej fazy, czyli napieprzania się już sztyletami i tak dalej. Na papierze spoko, co nie? Bo była ta dynamika i tak dalej. Natomiast animacji, jak ja nie jestem fanem tego typu animacji, gdzie ten odcinek pokazał dosadnie, że trochę przesadzili, bo mamy albo animację taką płynną, gdzie widzimy każde zamachnięcie i tak dalej, albo mamy dynamiczną, gdzie mamy zblurowane dużo rzeczy, żeby po prostu Było czuć tą dynamikę, tą prędkość i tak dalej, tylko że przez to, że to tempo jest tak wysokie, to wzrok za tym nie nadąża, przez co odbiór się pogarsza. Co nie? No i generalnie przez to, że był ten wcześniejszy sparring, no to mogliśmy sobie zdać sprawę, że Jinwoo zdaje sobie sprawę, że chyba jest przelewelowany i że przeciwnik nie jest aż takim dużym zagrożeniem. I w momencie, kiedy mieliśmy scenę jak z Dragon Balla, czyli te takie światełka, kurwa, wymachujące na lewo i na prawo, gdzie po prostu starali się z prędkością, starcie było z prędkością światła, powiedzmy, to totalnie mi nie siadło. Ja nie chcę, żeby Solo Leveling był kurwa Dragon Ballem, nie? Pozwólmy Dragon Ballowi być Dragon Ballowi, a inne serie niech nie będą czymś innym, bo po prostu uważam, że implementacja scenek z Dragon Balla nie siedzi, nie pasuje do Solo Leveling. No i co mogę dodać? Był jeden ten moment, gdzie po prostu Jinwoo miał już, powiedzmy, było tyle od utraty, nie wiem, głowy, oka, cokolwiek, więc budowało to dynamikę, to było spoko, nie? Natomiast czuliśmy, że antagonista nie jest aż taki silny i jakbyśmy mieli porównać to do walki z Królem Demonów, no to walka ta dzisiejsza wypadła strasznie chujowo. Walka z Królem Demonów. O kurwa, tam główny bohater musiał wykorzystać nie tylko swoje zdolności asasyna, ale też w pełni swoje umiejętności nekromanty. Walka była, powiedzmy, dosłownie na ten łeb w łeb. Główny bohater musiał wykorzystać każdą miksturę, każdą taktykę, każde cokolwiek, żeby w jakiś sposób zranić przeciwnika. I ta walka była w dodatku bardzo kreatywna, gdzie było widać, że Jinwoo na każdy możliwy sposób próbował jakoś przechylić szalę na swoją stronę, a tutaj mieliśmy taką strasznie generyczną walkę na ostrza i tak dalej, z prędkością światła, przez co no, walka z demonem była pikiem, a ta dzisiejsza walka była przy tym strasznie chujowa, nie boję się użyć tego słowa. Ona była spoko, ale no w porównaniu do tamtego, no to tragedia. No <laughs> i co mogę powiedzieć? No pod koniec, no Król Mrówek to praktycznie uciekał i dopiero Jinwoo zastosował swoją armię, jak już mrówki szły na nich hordami na niego, gdzie to już była praktycznie formalność, nie? I w zasadzie większe emocje były podczas tego odcinka, nie w czasie tej walki, a w momencie, kiedy próbował Jinwoo wyleczyć tamtą laseczkę tymi eliksirami, które nie działały, co nie? I to budziło większe emocje i z tym podsumowaniem <laughs> myślę, że was zostawię.
Ja uważam to za odcinek dobry, ale na tle walki z Królem Demonów ta walka była tragiczna. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym odcinku, co sądzicie o cenzurze w anime, czy powinna być, zwłaszcza jeśli chodzi o anime dla dorosłych. A trzecia rzecz jest taka, czy wolicie płynną animację, czy taką bardziej dynamiczną i czy ta animacja do tego tytułu pasuje. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.